Współpracujemy z Jobhouse od około pięciu lat. Pierwszym naszym wspólnym projektem były działania outsourcingowe. Rekrutowaliśmy wtedy hostessy, promotorów, ambasadorów do wspólnych działań z naszymi partnerami handlowymi. Projekt zakończył się dużym sukcesem. Bardzo fajnie udało nam się to wspólnie ustawić na właściwe tory. Przeszliśmy do kolejnego etapu wspólnych działań, a mianowicie podpisaliśmy umowę na działania kadrowo-płacowe. W tej chwili cały payroll jest w Jobhouse. Jobhouse wspomaga nas, jeżeli chodzi o sprawy zusowe, sprawy personalne, sprawy kadrowe. Tym najwyższym stopniem <laughs> zaawansowania naszej współpracy są działania rekrutacyjne na średni i wyższy poziom menedżerski. Takie stanowiska jak marketing manager, digital marketing manager czy, czy dział handlowy key account manager. Te pięć lat wzajemnej współpracy pozwoliło nam nabrać olbrzymiego zaufania do partnera, jakim jest Jobhouse. Wszystkie te projekty, które żeśmy zrealizowali, wystawiają bardzo wysoką notę agencji, wystawiają bardzo wysoką notę profesjonalizmowi, sprawności działania i ze szczerego serca polecam Jobhouse jako partnera dla Państwa biznesów.